Zostaliśmy ochrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czyli zanurzeni w tajemnicy Boga, który stopniowo nam tę tajemnicę odsłania. Poznanie religijne to wejście do opieczętowanych bramy wielkiego gmachu. A kiedy to wejście nastąpi, stajemy oczarowani w pomieszczeniu tak pięknym, że to piękno i bogactwo nas szokuje, bo nie można się w nim odnaleźć. Ono jest większe od naszego umysłu i serca. Po pewnym czasie poznajemy bogactwo tego pomieszczenia i odkrywamy, że w nim jest kilkanaście drzwi, a każde z nich są zamknięte. Szukamy kluczy, a jak po pewnym czasie taki klucz znajdziemy, otwieramy kolejne drzwi, a za nimi nowe bogactwo, jeszcze bardziej szokujące. Ja mam za sobą otwarcie już kilkunastu drzwi i wiem, że jest ich jeszcze tysiące. Na ziemi nie otworzę, bo niełatwo jest znaleźć klucz, ale przede wszystkim braknie mi czasu. Ja już tym obrazem się posługiwałem, ale ponieważ żyjemy w świecie poznania rozumu i doświadczenia, a rezygnujemy z poznania wiary i miłości, to przypominam ten obraz, który dla mnie jest rzeczywistością. Pierwszą bramą do świata tajemnic to wiara w Boga, Pana i Stwórcę świata oraz Stwórcę, który mnie ciągle stwarza. Po latach ten Bóg objawił mi twarz Ojca, którego długo traktowałem jako Stwórcę i Pana.
Ale okazało się, że on ma syna, jednorodzonego syna. To kolejna tajemnica. Syn stanął przede mną i zaprosił do przyjaźni. Jezus z Nazaretu to druga osoba boska, równa Ojcu. On mnie poprowadził do kolejnych drzwi, bo przede mną otwarła się możliwość wejścia do wielu drzwi. Jezus bowiem posiada uniwersalny klucz i każda tajemnica jest dla Niego dostępna. Po latach wędrowania z Nim jako nauczycielem, to był pierwszy etap. Później, dorastając, zobaczyłem w Nim wychowawcę, a jak już dorosłem, czyli osiągnąłem dojrzałość, zobaczyłem w nim mistrza. To trzecie spotkanie było już nastawione na obserwowanie, czyli naśladowanie mistrza w tym, co on robił na ziemi jako syn Marii z Nazaretu. Jest moim mistrzem nieustannie. Ile razy stoję przed trudną decyzją, czyli przed drzwiami zamkniętymi, podchodzę do niego i widzę, jak on te drzwi otwiera. Jako neoprezbiter zostałem wezwany tu, z tej zakrystii, do chorego. Spotkałem u niego lekarza, który mi powiedział: księże, proszę porozmawiać z nim, bo do szpitala już go nie dowiozę. Wchodzę do pomieszczenia, siedzi na łóżku, nogi na podłodze i przepiękny uśmiech na jego twarzy, kiedy mnie zobaczył. On na mnie czekał. Już nie był w stanie mówić. A więc udzieliłem mu rozgrzeszenia i namaszczenia świętym olejem. Kiedy dotknąłem jego czoła, przekazując ten święty olej, on się przewrócił na plecy. Dokończyłem obrzędu już przy leżącym.
Kiedy skończyłem obrzęd namaszczania, widzę, że on już nie żyje. Popatrzyłem w oko zamknięte. Ułożyłem go na łóżku, nogi wyprostowałem, ręce założyłem na piersi i pobłogosławiłem. Wychodzę do drugiego pokoju i muszę i mówię lekarzowi: Panie, niech pan wypisze kartę zgonu, bo on już przeszedł do drugiego świata. Żona w płacz. Przecież kilka minut temu z nim jeszcze rozmawiała. A on uśmiechnięty, pełen spokoju, już przeszedł do wieczności. Wracając, dziękowałem Bogu za wtajemniczenie mnie w śmierć. To wtajemniczenie jest częścią wtajemniczenia w życie doczesne i wieczne. Dziś wspominamy jeszcze trzecią osobę boską, Ducha Świętego, równego Ojcu i Synowi, pełnego energii życia. W tym tygodniu rozmawiam z lekarzem i pytam go, jak często ludzie umierają na raka serca. A on mi mówi, że o tym raku się nawet nie wspomina, ponieważ serce jest odporne na raka. Wszystkie inne części ciała mogą być zaatakowane, ale serce jest samą energią. Byłem zdziwiony. Ginie to serce, przestaje bić pod wpływem osłabienia innych części ciała. I druga sprawa, w tym tygodniu rozmawiałem z tatą, który ma sześcioro dzieci i jest oczarowany bogactwem litanii do serca Pana Jezusa. To jest tajemnica. Duch Święty, który zstąpił na nas już w czasie chrztu, a później kilkakrotnie jeszcze przy coraz większej naszej świadomości zamieszkał w naszym sercu i połączył to nasze serce z sercem Ojca Niebieskiego i sercem Jezusa Chrystusa.
Dlatego, że Duch Święty jest miłością wzajemną Ojca i Syna Niebieskiego. To takie przypomnienie. A robię to z polecenia Jezusa, który dziś mówi do nas: nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. Bóg jest tajemnicą tajemnic. To jest mój Bóg. Do spotkania z Bogiem, czyli do poznania tego Boga, jest konieczne wtajemniczenie. Nie da się tego przekazać przez nauczanie. Jest potrzebne wtajemniczenie, czyli osobiste spotkanie z Ojcem, moim Ojcem Niebieskim, spotkanie z Jezusem Chrystusem, moim Zbawicielem i Przyjacielem. To to jest spotkanie, które w najwyższym stopniu jest dla nas dostępne, bo jest spotkaniem wcielonego Syna Bożego. Jest to również osobiste spotkanie z Duchem Świętym, który jest niesamowitą energią i stałym działaniem, Bożym działaniem. W takim świecie żyje ten, kto poznał Ojca, Syna i Ducha Świętego. Mamy za co dziś Bogu podziękować. To niewielkie grono na ziemi. Proszę pamiętać o tym, że ludzi od stworzenia świata są miliardy, miliardy, miliardy. I wśród tych miliardów jest wybrany nawet niecały miliard, który poznał Jezusa Chrystusa i poznał Boga Ojca oraz Ducha Świętego. A w tych, którzy poznali, jest jeszcze tylko mała cząstka tych, którzy się spotkali, osobiście spotkali z Ojcem Niebieskim, z Jezusem Chrystusem, spotkanie nawet w Eucharystii, spotkanie w Słowie Bożym i z Duchem Świętym, który zawsze włącza mnie w środowisko ludzi wtajemniczonych.
To jest moja największa wdzięczność Bogu za to bogactwo, które zostałem właśnie wtajemniczony. Życzę każdemu z Was, abyście przeżyli szczęście takiego wtajemniczenia.